Zanim zaczniemy, ogłaszamy sobie konkursik na ten kask L S dwa Drifter, czyli najnowsza kolekcja z L S dwa. Zobaczcie, tutaj przyciemniana szybka, od razu z interkomem. E, na dwa tysiące subskrypcji, tak więc pamiętajcie, bo bardzo wiele osób ogląda moje filmiki, e, zostawia mi łapki w górę, komentarze, ale nie subskrybujecie kanału, a jeżeli chcecie jeszcze więcej takich konkursów, żeby się szybciej rozstrzygały, pamiętajcie wcisnąć taki magiczny przycisk subskrybuj, nacisnąć dzwoneczek, żeby zawsze być na bieżąco. Tak więc życzę wszystkim powodzonka. O tak, dobrze widzicie. Siemaneczko ludziska, z tej strony Quadowski e, i witam w dzisiejszym odcineczku, w którym poruszamy sobie temat tego kładzika, czyli najtańszy w Polsce quad z homologacją drogową T trzy B na dwie osoby. A jaki to jest kładzik? To jest oczywiście znany, popularny wszystkim Bashan dwieście o mocy około dwudziestu koni. Tak krążą legendy, że ma około dwudziestu koni. Ile jest naprawdę, pojedziemy sobie na hamownię i sprawdzimy. Taki sprzęcik od razu, od razu z grubej rury, żebyście nie musieli przewijać. Taki sprzęcik kosztuje około dwunastu do trzynastu tysięcy w zależności od dealera. Wymienimy sobie plusy, minusy, dla kogo byłby dobry, żebyście nie byli rozczarowani kupując taki sprzęcik. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie tak szybko e, o, o omówieniu e, tego pojazdu. Czyli tak, mamy już na wielowahaczu, na mechanizmie różnicowym. To jest oczywiście bardzo duży plus i komfort jazdy e, z takiego pułapu idzie nam oczywiście na taki pułap pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, bo to jest ciągnik rolniczy. Czyli też pełny wacik sobie z tego e, odliczycie. Zobaczcie tutaj potężne, gwintowane amortyzatory z regulacją. Zobaczcie sobie tutaj. Myślę, że na filmiku będzie dobrze to wyglądało. E, Jeżeli chodzi o łańcuch, też jest gruby pięćset trzydzieści, czyli no tutaj już najpotężniejszy, który mogli założyć w takim pojeździe. E, napinanie na mimośrodzie, tak więc też tutaj fajnie to wygląda. Zobaczcie sobie tutaj wszystko, żebyście nie musieli jechać, nie wiem, dwieście kilometrów do dealera. Quadowski wam od razu wszystko ładnie zaprezentuje. Tak to wygląda z tyłu. W standardzie są już wyposażone w hak holowniczy. Kółeczka, dziesiątki, tutaj prezentowany model jest na bedlockach, ale oczywiście opcjonalnie e, istnieją wersje na kołach e, aluminiowych, czyli na alufelgach. Zobaczcie tutaj z przodu, no z przodu taki delikatny akurat, jeżeli chodzi o to zawieszenie, to bym powiedział, że naprawdę tak słabo to wygląda, jeżeli chodzi o mm, przynajmniej jakieś tam kwestie wizualne i myślę, że on wcale nie będzie jakiś tam super, e, jeżeli chodzi o komfort jazdy, wygodę i amortyzację.
Bardzo fajnie, bo mamy już chłodnicę oleju, tak więc też tutaj tu jest plusik, że nie będzie już tu chłodzenia powietrzem. Mamy właśnie tą tutaj, o, to jest to, tą chłodniczkę dodatkową, e, przez co na pewno, nie wiem, przy wyższych temperaturach ten pojazd będzie się lepiej zachowywał. Skrzynia biegów w Bashanie jest oczywiście automatyczna, paliwko czyste dziewięćdziesiąt pięć, bez żadnych domieszek oleju, e, zbiornik około siedem do ośmiu litrów, to powinno nam wystarczyć na jakieś sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu kilometrów, wszystko w zależności od oczywiście jazdy. Jeżeli chodzi o pozycję, no sprzęcik nie jest jakiś tam duży, tak więc jeżeli macie, nie wiem, myślę ponad metr osiemdziesiąt pięć, metr dziewięćdziesiąt, no to no będziecie tak troszeczkę średnio, bym powiedział, wyglądać. E, aczkolwiek no ja mam metr osiemdziesiąt, pozycja jest ok, nie jest na pewno jakaś tam super mega wygodna. Jeżeli chodzi o miejsce dla pasażera, no myślę, że jakiś dwudziestopięciokilowy królik by się <laughs> tutaj zmieściła tak poważnie. Jak się przesuniemy na maksa, ja już tutaj zobaczcie, kolanami obijam o plastik, kurciury, ziemniury, no to wtedy spokojnie tutaj jakaś tam druga osoba wejdzie. O, tak to wygląda od pasażera, z widoku pasażera. E, czy on sobie poradzi we dwójkę? No to tak bym tutaj bym powiedział wam średnio chyba, tak? Bo jednak ta skrzynia, jeszcze gdyby był w manualu, no to tak, bez żadnego problemu to przełożenie byłoby dużo lepsze, aczkolwiek jeżeli chodzi o ten automacik, myślę, że raczej nie szukajcie go dla jazdy, nie kupujcie go dla jazdy właśnie z pasażerem. E, odpowiemy sobie na to pytanie, na które e, wielu z Was nie zna odpowiedzi i pisaliście do mnie i na Instagramie, oczywiście pamiętajcie obserwować, i na Facebooku, na Messengerze, e, czyli dla kogo byłby taki sprzęcik odpowiedni. Jeżeli szukacie quada na zimę, żeby sobie poodśnieżać, na przykład tak jak tutaj mamy w salonie, w którym prezentujemy, czyli w Promotor, e, macie taki kawał placu, kawał kostki, wtedy fajnie tutaj chłopaki wycinają te dwa żeberka, wsadzają wam tutaj wyciągareczkę, od spodu tutaj montowany jest pług. Pług jest lewo, prawo, to sobie ręcznie, manualnie wszystko sobie ustawiacie, a jeżeli chodzi o podnoszenie góra, dół, no to już na wyciągarce. I taki baszanek dwieście bez problemu poradzi sobie na przykład właśnie w odśnieżaniu. Później, nie wiem, kosicie trawkę, kupujecie sobie małą przyczepkę, na przyczepkę, nie wiem, a to trawkę, a to jakiś mały, le, lekki gruzik, tak? Ta przyczepka też nie powinna być zbyt duża. I też do takiej jazdy w zupełności Wam wystarczy. Nie wiem, macie dziecko, które ma osiemnaście lat, e, chce pojeździć sobie, chce zobaczyć w ogóle, czy złapie tego bakcyla. Taki tani sprzęcik jest fajny, bo e, kosztuje, tak jak mówiłem, dwanaście trzynaście tysięcy na, taki, na takie wypróbowanie będzie ok. Czy jest awaryjny, czy nie jest awaryjny? Hmm, powiem Wam tak, Opinie są podzielone, bo jedni, czyli mamy grupę ludzi, którzy użytkują ten sprzęt jak Bozia przykazała, <laughs> czyli tak jak powiedzmy teraz Wam powiedziałem, do czystej rekreacji i są bardzo zadowoleni, ale jest też tu, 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 tu druga grupa ludzi, która powie, o ja pierdzielę, co on w ogóle prezentuje, przecież to jest takie dziadostwo, ja miałem tak z tym problemy, że Massachusetts. Dlatego musicie się mocno zastanowić, czy na pewno nie będziecie, nie wiem, zaraz nim wjeżdżać w teren, zaraz go katować, no bo wtedy na pewno na jakieś usterki musicie się liczyć. W poprzednie modele też zawsze nie wsadzajcie do jednego worka, na przykład jak wy mieliście z dwudziestego pierwszego roku i się wam psuł, nie wsadzajcie do jednego worka tego, bo z tego co kojarzę, one miały bardzo duży problem z zaciskami hamulcowymi, które nagminnie się odkręcały. Teraz nawet już gołym okiem zauważyłem, że zmienili właśnie całą konstrukcję nawet, e, całą konstrukcję zacisku, śruby pozmieniali, tak więc tu na pewno, jeżeli chodzi o tą kwestię, to to poprawili. Oczywiście też sobie to przetestujemy w terenie, żeby być już tak w stu procentach pewnym. Prędkość maksymalna takiego pojazdu to około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. No na pewno dużym plusem jest to właśnie, że ma tą homologację, jeszcze tym bardziej, że jest na ciągnik rolniczy, tak więc jeżeli prowadzicie jakąś działalność gospodarczą, możecie sobie odliczyć pełen V A T. Mm, czyli tak, e, odśnieżanie na duży, duży plus. Cena na pewno na duży plus, bo jeżeli chodzi o pojazdy z homologacją, to jest naprawdę, jeżeli chodzi o kwestię ceny do jakości, no to bym bardzo wysoko go tutaj ustawił. Ma dodatkowe wsporniki, ma stabilizator drgań, te śruby też, tak jak wspomniałem przed chwilą, są grube, tak więc nie powinno być e, problemu z nagminnym odkręcaniem się, aczkolwiek pamiętajcie, w takich pojazdach zawsze trzeba to oczywiście e, sprawdzać. Minusem moim zdaniem jest ta skrzynia i moc tego pojazdu, bo nawet no jak troszeczkę tak z, z miejsca chciałem, mówię dej mu, dej mu, nie? Dodaję gazu, a tutaj kurczury, ziemniury, mówię ty, jak ja nawet nóg nie podnoszę, nie? Zaraz wam to zaprezentuję. Tak więc jeżeli szukacie pojazdu, który e, będzie służył wam do odśnieżania, do jazdy rekreacyjnej, chcecie w ogóle zobaczyć, czy złapiecie przysłowiowego bakcyla, taki baszanik będzie ok. Tym bardziej, że to jest bardzo popularna marka, części są ogólnodostępne bez żadnego problemu. Części dostaniecie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Sprawdźmy teraz, jak sobie poradzi w ogóle tutaj. Chcę wam zaprezentować, jak to wygląda, jeżeli chodzi o to ruszanie i takie właściwości jezdne. No i tak jak wam powiedziałem, chcę wam przedstawić, jak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o e, moc tego pojazdu, ruszanie z miejsca. I zobaczcie sobie od razu tutaj kierowca metr dziewięćdziesiąt. Tak on wygląda. Weź no się wyprostuj tak troszeczkę. O, zobaczcie. Może tak lepiej, może tak. Tak jak mówiłem, no już troszeczkę ten kładzik jest e, <laughs> za mały, aczkolwiek jechać się da. Jak oceniasz pozycję? Jest źle czy jest ok? Średnio najeża, średnio najeża. Dobra, ruszamy.
Nawet słyszycie, jak e, naprawdę dosyć głośno ten silnik zaczyna pracować, troszeczkę wyje, no a to jest równe podłoże, tak więc jeżeli chodzi, jeżeli chodzi właśnie o to przyspieszenie, o, o tą moc tego pojazdu, tutaj pozostawia sobie wiele do życzenia, ale to nie ma być sportowy oczywiście kładzik. I tak na same zakończenie, bo też e, pisaliście do mnie na mesku, żebym pokazał właśnie, jak pracuje to zawieszenie w Bashanie, czyli te e, amorki, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o pracę właśnie nawet w terenie, czy to jest bardzo sztywne, czy nie. E, już Wam to prezentujemy. Poczekaj, dawaj teraz. Zobaczcie sobie. Weź teraz, o właśnie, do przodu. Zobaczcie, jeżeli chodzi o to, to naprawdę to wygląda nawet nieźle, tak? Nie jest sztywny, jest nawet, bym powiedział, troszeczkę za miękki, e, tak bym stwierdził. I pokaż jeszcze dupcie, weź usiądź, zobaczymy. Dobra. No, powiem Wam szczerze, on waży około dziewięćdziesiąt kilo, no i sprzęcik trochę siadł. Jak, jakby można było tak określić. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być oczywiście na bieżąco i żeby wziąć udział w losowaniu na kask L S dwa, właśnie ten, który ma nasz driver. Do następnego, dzięki wielkie za dziś. Żółwik piona, siemaneczko.